Ale tak jak mówiłeś o Piotrze Bartłomieju, no to cóż, zwolniło się miejsce takiego kaznodziei. Kiedyś to był Piotr Pustelnik, potem Piotr Bartłomiej, no to trzeba...
A teraz, tak, tak zgodnie z zasadą trzech, potrzebujemy trzeciego Piotra,
Trzeci Piotr. Tak, czyli Piotr Dezydery, który no próbował tam wskoczyć na to miejsce, pokazując swoje świętości, jakieś tam jego też objawienia. No nie zyskiwał aż tak bardzo popularności, ale próbował.
który też był zresztą podwładnym jednego z rycerzy pod Rajmundem.
Tak, dokładnie. Natomiast jeżeli chodzi o poparcie religijne, to z drugiej strony u Gotfryda no, miał poparcie Arnulf, który rzeczywiście pomyślał tak. Ten kult włóczni ma po prostu małą bardzo siłę. Powiedział, że trzeba sobie znaleźć jakiś nowy totem. No, jakiś tam nowy artefakt. No to jak nie mamy znaleźnego, to trzeba coś stworzyć.
Krzyż z ikoną Chrystusa na przykład.
Tak, taki złoty krzyż, żeby mieć z pompą to zrobić. No i namawiał do czczenia tego, że to jest jakiś taki wspaniały artefakt. No, udało mu się tak średnio, ale wyznaczył jako nowego opiekuna Gotfryda, zawsze troszeczkę więcej tego religijnego ferworu.
Poszła plotka, pytanie, kto ją rozpowiedział, czy Arnulf, czy nie, że podobno wewnątrz tego Złotego Krzyża był kolejny zresztą fragment prawdziwego krzyża, na którym zginął Chrystus, więc
Dokładnie, dokładnie. Może to jest wpływ tej wspaniałej relikwii nowej, tego sztandaru powiedzmy religijnego, no ale chwilę potem jeden z Robertów zaczął tak sobie myśleć i co zrobił?
on również odszedł od Rajmunda i dołączył do większej grupy. Więc możemy zobaczyć, że te siły Rajmunda, one na początku były porównywalne liczebnie, dlatego że Rajmund miał dużo pieniędzy, dużo płacił, dlatego pod nim zbierało się dużo rycerzy. Ale wielu było rozczarowanych ostatnimi akcjami Rajmunda. No i albo dawali temu niezadowolenie, odchodząc od niego i najmując się u innego z książąt, albo tak o tym mówili po to, że Rajmund musiał im więcej zapłacić. Tymczasem, no, komu jak komu, ale Robertowi nie da się zapłacić tyle, żeby został, bo trochę co innego nim powoduje, więc zdecydował się odejść od Rajmunda.
Tak, czyli Robert z Normandii.
Tak, Robert z Normandii.
Tak.
Więc znowu dwóch Robertów razem, ramię w ramię będzie walczyło.
Brakuje tam Boemunda, ale będą razem ramię w ramię.
Ale honorowo jest Tancred.
Honorowo jest Tancred w jego tak imieniu występuje.
I trzeba przypomnieć, że Rajmund był bardzo ambitny i to, żeby wkroczyć do miasta jako pierwszy, było dla niego niezwykle ważne, bo on będzie wtedy odcinał kupony.
Nie mówiąc już o tym, że dochodziła kwestia tego, kto będzie tą Jerozolimą zarządzał. I tam Rajmund sobie wciąż na to ostrzył zęby.
Oczywiście, oczywiście.
I nawet to była jedna z tych kości niezgody. I właśnie dlatego tutaj wspomniałem o Tankredzie, ponieważ kością niezgody był Tancred, który zajął Betlejem.
No, ograł Rajmunda, tak jak wcześniej jego, prawda, krewniak Bohemund. Zwłaszcza, że pozbył się wszystkich prowansalskich oddziałów z Antiochii. Wróćmy trochę do takiego religijnego akcentu, ponieważ no jak sobie tutaj osoby różne wędrowały po Górze Oliwnej chociażby, na przykład Tancred i inni też, no bo każdy chciał zobaczyć tak wspaniałe wzgórze i z tego wzgórza zobaczyć wspaniałą Jerozolimę.
Był tam mędrzec, pustelnik.
Był tam pewien mędrzec, człowiek niezwykłej światłości i lotności umysłu, który powiedział, że miał widzenie, w którym właśnie pisze Rajmund z Aguilera, że jeśli atak będzie trwał cały dzień, cały jeden dzień, bez przerwy, to krzyżowcom przypadnie wspaniałe zwycięstwo. Tylko że nie można odstępować, bo jak się odstąpi, no to zawiedzie się Boga i nie będzie przepowiednia spełniona.
I była to ciekawa przepowiednia, do której jeszcze wrócimy.
Dokładnie. No i tak zaczęto się zastanawiać, no dobra, no wspaniała przepowiednia dana przez nieznanego pustelnika, który z pewnością jest tam przychylny, no to trzeba ją pewnie zrealizować, no uda się. No to gdzie tutaj są te lasy, żeby zbudować jakieś maszyny oblężnicze, drabiny, to jest bardzo ważne.
A dla tych zastanawiających się, co to był za mędrzec, ponieważ był w Górze Oliwnej, to był Oliwan Kenobi.
Ech.
No tak, ale problem oczywiście polegał na tym, że krzyżowcy nie mieli sprzętu, nie mieli żadnych machin oblężniczych, nic, czym mogliby po prostu zaatakować te mury. No i jakby zebrała się rada książąt, żeby decydować, co dalej czynić. Podczas której pojawiły się te głosy niesnasek, czyli to, że Rajmund trochę napadł na Tankreda za to zdobycie Betlejem i trochę też chciał podjudzić kler do tego, no bo sam kler też stwierdził, że jak to można w ogóle nad świętym miejscem objąć władanie, jakby to była zwykła własność. No przecież dokładnie.
Tak, że tak to nie może być. Tak nie może być świeckiego króla nad niebiańskim. No może to nie jest niebiańskie Jeruzalem biblijne, ale jednak to już prawie niebiańskie Jeruzalem, ponieważ niektórzy mówili, że jak zdobędą Jerozolimę, to ona połączy się z tą niebiańskim i to będzie takie pół na niebie, pół na ziemi.
Tak, przejście do nieba.
Takie dokładnie coś takiego. No cóż, no ale no jak tak siadł na Tankredzie ten Rajmund, aż się Tankredowi niedobrze zrobiło.
Tak, a niedobrze mu się zrobiło, a też prawdopodobnie z tego powodu, że mógł cierpieć na dysenterię. No i ale tak, no i postanowił się wypróżnić.
Albo na te słowa Rajmunda.
No i poszukał jakiegoś takiego skrytego miejsca. Zaszedł do jaskini, myśląc, że tam nikt go nie znajdzie, tam będzie mógł w spokoju i ciszy poświęcić się, że tak powiem, medytacji. I co znalazł? Otóż były to bale drewna.
No, niestety nieco zmurszałe przez czas. Nie takie najwyższej jakości kloce, ale, ale nie takie złe.
No, można powiedzieć, że Tancred, oddając się defekacji, znalazł sposób na zdobycie fortyfikacji.
W każdym bądź razie jaskinie w tym obszarze nie były niczym niezwykłym, bo tych jaskiń jest na tych ziemiach po prostu multum. Było gdzie tak naprawdę pójść za potrzebą.
Ale akurat trafił do tej konkretnej.
Tak, i pytanie, co robiło tamto drewno? Ciekawe jest, że są różne podania na ten temat, że to drewno było na przykład składowane z czasów ostatniego podboju Jerozolimy, czyli ono tam trochę leżało. Inny pomysł był taki, że to było to drewno, które nie zdążyło dotrzeć do Jerozolimy przed krzyżowcami, więc zostało skrzętnie ukryte, żeby nie mogli go znaleźć. Chociaż pytanie wtedy, dlaczego nie zostało spalone.
No albo przyniósł je ten mędrzec i ukrył.
Tak.
Jak znajdziecie drewno, i cały dzień, dokładnie, cały dzień będziecie oblegać.
Tak. Szukajcie, a znajdziecie.
No może był to jakiś chciwy właściciel drewna, który stwierdził, że nie zabiorą tego drewna do miasta, to jest moje drewno.
No dobrze, no ale ustalono, że za radą tajemniczego mędrca poczynią atak trzynastego czerwca.
I z tego drewna zbudowali jedną drabinę oblężniczą, więc wbrew pozorom to niewiele. A plan był taki, że użyją tej drabiny, żeby wedrzeć się na mury i tam walczyć przez cały dzień, żeby się utrzymać, żeby zgodnie z przepowiednią tego mędrca zdobyć Jerozolimę.
Znaczy, czasem jedna drabina wystarczy, ale i dużo wiary, tak.
Dokładnie. I dużo wiary. Więc zobaczmy, jak to jest. Zebrali się po takich ciężkich walkach krwawych, Antiochia i inne bitwy i biorą z jedną drabiną, idą na fortyfikację Jerozolimy. No, nie można im odmówić naprawdę odwagi i wiary. I tutaj
I to ponieważ to drewno zostało znalezione przez Tankreda i została zbudowana z niego drabina, to Tancred podjął decyzję, że to jego część murów będzie szturmowana. Z tym, że podobno on również chciał uczestniczyć w tym ataku, ale został od tego odwiedziony.
może nie jako jeden z pierwszych, powiedzmy, że uczestniczył w takim względzie, że gdyby już tam się udało, to by wszedł za nimi po prostu. To może zacytuję, jak świadek opisywał te wydarzenia. Pokonaliśmy mury zewnętrzne i ustawiliśmy przy wielkim murze jedną drabinę, po której wspięli się nasi rycerze i walczyli wręcz z Saracenami na miecze i włócznie. Straciliśmy wielu ludzi, lecz wróg stracił ich jeszcze więcej.
Pierwszy na murach był rycerz nie od Tankreda, a od Gotfryda, ponieważ był to Reinbold Creton z Esturmel. To jest ktoś, kogo można znać już z wydarzeń Antiochii, ponieważ on wykazał się odwagą właśnie w walce na moście Antiochii, gdzie przepłynął rzekę i zaatakował muzułmanów, wystawiając się na grad strzał z murów. I po tym był leczony bezpośrednio w namiocie Gotfryda, czyli już wcześniej wykazał się odwagą. I teraz również jak lew, pierwszy wszedł na mury.
Może na koniu nie przepłynął, <laughs> ale
No nie na koniu, tak, wpław, ale, ale z mieczem i zbroją rzucił się na Saracenów wtedy.
lekką zbroją.
Lekką zbroją, tak. Tutaj znowu wykazał się odwagą na murach Jerozolimy i poniósł stratę.
Powiem, jak ta strata wyglądała. Sięgnął lewą ręką blanków, gdy nagle spadł na nim miecz nieprzyjacielski, taki, co unieść go może jedynie osoba obiema rękami. Z prędkością błyskawicy brzeszczot trafił przed ramię, niemal zupełnie odcinając mu rękę.
Także podobno wisiała ona na kawałku skóry i podobno nie udało się jej uratować.
Tak, ale przeżył ten okrutny cios.
Nie, nie dość, że przeżył, walczył na tych murach z tą okaleczoną ręką.
No, paladyn kolejny.
Dokładnie. I do tego stopnia było ważne i waleczne, że sam Gottfried na jego sztandarze umieścił słowo waleczny na szczycie, aby właśnie upamiętnić ten sposób, w jaki widział, że rycerz wspinał się na szczyt murów i tam bohatersko walczył. Już po wszystkim podobno został podarowany odłamek prawdziwego krzyża, który został umieszczony w srebrnym relikwiarzu. Reinbold wrócił z tą relikwią do domu, do Esturmel, i przez jego potomków była ta relikwia nie dość, że przechowywana, to jeszcze pani Elizabeth Esturmel się tym chwaliła i pokazywała mieszkańcom.
Tak, ale trzeba przyznać, że musiał być naprawdę wytrzymały. W erze bez antybiotyków, bez dobrej pomocy medycznej, przy takiej ranie, przy praktycznie odrąbanej ręce, pójść do walki, a później przeżyć, no to musiał być niezwykle wytrzymały mężczyzna.
Tak, ale prawdopodobnie to, że ta ręka została tak czysto odcięta, sprawiło, że on przeżył. On musiał być naprawdę potężny, że wytrzymał ból, że nie zszedł z powodu szoku, jeszcze był w stanie walczyć, także ta adrenalina musiała go nieźle trzymać.
No właśnie o takich osobach mówimy. Ci, którzy chodzili pierwsi na mury, no, zyskiwali chwałę, chociaż niesamowicie wiele ryzykowali.
No i niestety nie udało się spełnić przepowiedni. Ten atak nie potrwał całego dnia i trzeba było zejść z tych murów, uciec.
No właśnie, z tego powodu nie udało się zdobyć. Gdyby posłuchali mędrca, może by się udało. No ale
No ale też trochę nie było to ich winą, bo zostali tak przyparci, że musieli się wycofać.
no jedna drabina nie wystarczyła.
Tak.
No cóż, zaczęli myśleć, debatować. piętnastego czerwca w końcu przezwyciężyli pewnego rodzaju drobne i lub większe urazy i postanowili bardziej skoordynowany sposób działać i atakować. I zdecydowali, że nie ruszą do ataku, dopóki nie zbudują machin oblężniczych. Do takiego czynu no, potrzeba im zarówno narzędzi, drewna, jakichś gwoździ, innych tego typu rzeczy. No i tu trzeba było się zastanawiać, co zrobić, jak zdobyć te wszystkie rzeczy. Na domiar złego, tutaj muszę zaznaczyć, brakowało wody. I to pragnienie zaczęło armii naprawdę mocno doskwierać. Potrzeba było praktycznie cudu.
Jeżeli przejdziemy na chwilę do kwestii pragnienia, bo ona się tak naprawdę ciągnęła przez całe oblężenie, to nigdy nie zostało do końca rozwiązane, to jaki był problem?
Tak.
Mówiliśmy o tym, że studnie zostały zatrute, nie można było z nich korzystać. Najbliższe studnie były tak naprawdę o kilometr oddalone, więc trzeba było wodę nosić. Najbliższa czysta woda była w miejscu niebezpiecznym, bo wspominaliśmy już o sadzawce Siloam, tak?
O tej sadzawce. Mhm. Tak.
To tak naprawdę ona była w odległości strzału z łuku od Jerozolimy i po pierwsze Celny strzelec mógł faktycznie trafić ludzi przy sadzawce, a po drugie,
Była dość mała, jednak wolno się napełniała.
nie dość, że woda się napełniała, to wylewała co trzy dni.
Dokładnie.
Więc było jasne, kiedy się tam ktoś znajdzie. To były zawsze grupy, więc były podatne na ostrzał. A po drugie, jeżeli mówimy o też innych miejscach, z których można pobierać wodę, to po okolicy wciąż grasowały bandy muzułmanów, którzy atakowali mniejsze grupy krzyżowców, które chciały tą wodę pobierać.
Tak, no bo celem było właśnie jakby zniszczenie ich logistyki, ich zapasów, niedopuszczenie do wodopojów. I tak jak mówiłeś, co trzy dni wybijało źródło. I mam taki fragment. Kiedy źródło wytrysnęło trzeciego dnia, szalone i gwałtowne pragnienie kazało ludziom rzucić się do sadzawki i wiele zwierząt jucznych i bydła poginęło w szamotaninie, która z tego wyniknęła. Co silniejsi w morderczym pośpiechu przepychali się przez sadzawkę zapchaną padłą zwierzyną i pełną tarmoszących się ludzi, aż do skalistego ujścia potoku. Słabi natomiast musieli się zadowolić brudniejszą wodą.
Tak naprawdę tym błotem. Kiedy mówimy o błocie, o tym braku wody, to były te źródła bardziej oddalone od Jerozolimy.
Ale to było mniej więcej z sześć mil.
Tak. I chodzi o to, że część krzyżowców zaczęła zszywać skóry zwierząt w takie wielkie wory, wielkie bukłaki na wodę. Po prostu wyruszali grupami, żeby tą wodę napełniać. I no tutaj oczywiście pojawiła się okazja dla tych, którzy chcieli zarobić. Część, wiadomo, w zbożnym celu nosiła wodę dla reszty i się dzieliła, ale część postanowiła tą wodę oddawać za pieniądz. W związku z czym znowu pojawia się sytuacja, że ci, którzy płacili, mieli pierwszeństwo, mieli lepszy dostęp do wody. A drugi problem był taki, że nie każda woda była czysta, bo niektórzy tą wodę napełniali z bagnisk. Ona była brudna, mogły w niej być pijawki i ona tak naprawdę powodowała choroby i nawet śmierć.
Tak. Dokładnie. Dlatego potrzeba było cudu. Tylko to mogło ich uratować. Potrzeba było jakiegoś innego proroka, jakiejś interwencji boskiej.
Tak, potrzeba było, żeby przyszło do nich coś od wody.